Pandemia koronawirusa postawiła na głowie praktycznie cały sport, nie tylko w Ostrowie, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Rozgrywki między innymi Olpny zostały zatrzymane w marcu po rozegraniu dwóch kolejek pierwszej ligi, po jednej kolejce drugiej i trzeciej ligi, ale na szczęście w najbliższy weekend wznawiamy rozgrywki Ostrowskiej Ligi Piłki Nożnej Amatorskiej, a o tym porozmawiamy z prezesem Olpna Patrykiem Płomińskim, z którym się łączymy zdalnie. Witam Cię, Patryk.
Witam serdecznie.
Patryk, uśmiech na Twojej twarzy to to zwiastuje tylko jedno. Liga wraca do życia. Najbliższy weekend rozgrywki wznawiają. To jest taki bardzo optymistyczny scenariusz, bo jak rozmawialiśmy miesiąc, dwa temu, to chyba jeszcze nie wyglądało to wszystko tak różowo.
Tak, oczywiście uśmiech nie schodzi mi z twarzy, dlatego że mogliśmy wreszcie przygotować się do tego, aby wyjść na ten Orlik. Poznaliśmy wreszcie konkretną datę, kiedy to wszystko będzie możliwe. No i wychodzimy w najbliższy weekend. Przygotowywaliśmy się troszkę do tego, aby móc wyjść na, na, na to boisko. To też nas troszkę czasu i pracy kosztowało. No ale tak jak wspomniałeś wcześniej, jak rozmawialiśmy miesiąc czy dwa miesiące temu o tym, jak przechodzimy tą pandemię, no to w tym momencie mogę powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko co w naszej mocy, żeby te rozgrywki wznowić. No i wznawiamy je szóstego czerwca na Orliku przy Partyzanckiej, na Kozim Borku już ruszamy pełną parą. Mamy naprawdę sporo grania.
A jak będzie wyglądał właśnie ten reżim sanitarny? Co można, czego nie można? To właśnie zdrać te kulisy, bo to nie będzie taka liga pewnie jak do tej pory. Troszeczkę tych restrykcji jeszcze mimo wszystko jest.
Tak, trochę tych restrykcji jeszcze jest, dlatego że musimy też dbać o swoje bezpieczeństwo i swoje zdrowie przede wszystkim, więc nasi zawodnicy, którzy będą przychodzili na mecze, to oczywiście przychodzą na daną godzinę. Musi być przerwa między spotkaniami dziesięć piętnaście minut, tak aby, tak aby jedna drużyna, te dwie drużyny, które rozgrywają mecz, zdążyły opuścić obiekt. Dopiero wchodzi kolejne, kolejne zespoły. Piłki po każdym spotkaniu będą dezynfekowane. Tak samo ręce zawodników, zawodnicy przed wejściem na obiekt będą dezynfekować ręce, więc staramy się robić wszystko, co w naszej mocy i przygotować się tak dobrze, żebyśmy nie dopuścili do żadnego, do żadnego momentu takiego kryzysu, który spowodowałby to, że musimy zawiesić rozgrywki, bo coś się wydarzyło. Myślę, że jesteśmy na tyle jako amatorzy przygotowani, że myślę, że nie jeden klub wyższej ligi mógłby się od nas uczyć.
Wszystkie trzy ligi wracają w ten weekend do grania?
Wszystkie trzy ligi wracają do grania. Mamy ponad sto dwadzieścia spotkań zaległych, czyli od marca do rozegrania, więc tak startujemy z wszystkimi ligami i będziemy grali, co ważne, przez całe wakacje, co jeszcze nam się w historii rozgrywek nie zdarzyło.
No właśnie, wyprzedziłeś moje pytanie, bo jak będzie wyglądała właśnie ta liga, nadrabianie zaległości, bo e, chcecie normalnie ją dokończyć według terminarza, który obowiązywał jeszcze kilka miesięcy temu.
Tak, oczywiście startujemy. Ten terminarz tak naprawdę przesunął się o blisko dwa i pół miesiąca, dwa i pół miesiąca blisko. Po prostu będziemy zaczynali od szóstego czerwca i zgodnie z kolejnością kolejek, która obowiązywała jeszcze w marcu, będziemy te mecze rozgrywać. Tak więc będziemy grali przez całe wakacje. Nie mamy weekendu wolnego, w którym byśmy mogli odpoczywać do końca listopada, dlatego że nasze rozgrywki zakończą się trzydziestego sierpnia, a od początku września startuje nowy sezon, tak więc przez całe wakacje mamy do rozegrania naprawdę mnóstwo spotkań. No i co ważne, to czterdzieści dwa zespoły wyraziły chęć, czterdzieści jeden zespołów wyraziło chęć udziału w dalszych rozgrywkach, jeden zespół się wycofał z rozgrywek ciut wcześniej, jeszcze przed epidemią, natomiast jeden zespół nie będzie brał udziału ze względu na pracę zawodową, który, którzy chłopacy wykonują, nie otrzymali pozwolenia od pracodawcy oraz, ja to rozumiem, bezpieczeństwo tych pracowników jest bardzo ważne, no i nie mogliby pozwolić na to, aby zatrzymać firmę.
A jeśli chodzi o rozgrywki pucharowe, też będą równolegle się odbywały?
Tak, wszystko jest zaplanowane w kalendarzu rozgrywek tak, że nie ominiemy ani jednego spotkania. Zostaną rozegrane wszystkie spotkania ligowe, cały puchar, więc tych spotkań do rozegrania będzie mnóstwo, mnóstwo grania, no ale mamy akceptację zespołów, tak więc myślę, że jeżeli wszyscy wyrazili zgodę, no to nam nie pozostaje nic innego, jak tylko dopiąć wszystko tak, żebyśmy mogli ruszyć.
A jak wygląda podobne, wyglądają podobne rozgrywki w Polsce, w innych miastach? Też to wszystko rusza właśnie w ten weekend?
Yy, Powiem tutaj o najbliższym nam przyjacielu, czyli o Krotoszynie, bo Krotoszyn to rozgrywki, z którymi się bardzo przyjaźnimy. I chłopacy też ruszają w najbliższy weekend, oni też z nami analizują, bo przygotowujemy też ankiety dla zawodników z oświadczeniem, że oczywiście żaden z nich nie był poddany kwarantannie, że wszyscy są zdrowi i, i będą, będą mogli uczestniczyć w tych rozgrywkach. Tak samo Krotoszyn startuje też w ten najbliższy weekend, tak jak my. Natomiast inne rozgrywki w Polsce, na przykład Pruszków ruszył już w ubiegłym tygodniu spotkaniami. Wiadomo, ten reżim był, był jeszcze większy, bo można było tylko czternastu zawodników mieć na obiekcie, plus dwóch trenerów, czyli wychodzi po siedem osób na zespół. Oni do tego się dostosowali. My z racji tego, że chcieliśmy naprawdę przygotować się do tego startu i nie wychodzić, że już musimy teraz tuptać nóżkami i wyjść na to boisko grać, to postanowiliśmy, że jeszcze tydzień poczekamy, skonsultowaliśmy to też z referatem sportu, tak aby to wszystko miało ręce i nogi i żebyśmy też mieli poparcie nie tylko swoje, że my chcemy i zawodnicy, tylko żeby też było poparcie odgórne, że jednak te rozgrywki będą mogły w najbliższy weekend ruszyć.
A Mistrzostwa Polski? Kiedy, na kiedy są przełożone?
Z, z, za kuluarami chodzi, chodzi plotka, że te roz-, mistrzostwa mają odbyć się na przełomie września i października. Mistrzostwa Polski, Fortuna, Puchar Polski. Jeżeli wszystko na to pozwoli, na razie mamy y, pozwolenie na organizację imprez do stu pięćdziesięciu osób, no czyli to jest chyba jeszcze trochę mało, żeby wszystkie drużyny y, najlepsze z Polski się zjechały, ale no nie powiedziane, że te restrykcje z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc nie będą znoszone, tak więc liczymy na to, że w tym roku jeszcze nasze drużyny pojadą na Mistrzostwa Polski.
Ale co z Mistrzostwami Świata? Jest jakaś decyzja odnośnie tego, jak reprezentacja Polski, czy przystąpi do tych mistrzostw, czy one się odbędą, bo przecież wiadomo, że Polacy bronią tytułu wicemistrzów świata.
Tak, bronią tego tytułu i, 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 i z informacji, które udało mi się odzyskać, uzyskać, to decyzja jest taka, że w tym roku Mistrzostw Świata nie będzie. W tym roku wszystkie federacje zrzeszone w SOKA podjęły decyzję, że tych Mistrzostw Świata w tym roku nie będzie. Natomiast to nie oznacza, że Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego się nie odbędą, bo plan jest taki, że zostaną one przełożone na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no i wtedy, wtedy, wtedy prawdopodobnie te mistrzostwa się odbędą. Gdzie? No bardzo, bardzo poważnie rozważana jest propozycja Meksyku, ale wiemy, że walczy z nim, z nimi również Anglia.
Czyli wtedy byłyby dwa mistrzostwa świata w przyszłym roku, za dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok?
<laughs> Prawdopodobnie tak. Nikt nie był na to przygotowany, ale z racji tego, że te mistrzostwa miałyby się odbyć w kwietniu, to prawdopodobnie te drugie mistrzostwa odbędą się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i być może, być może, być może będzie taka sytuacja, że będziemy mieli dwa razy Mistrzostwa Świata w jednym roku.
Ale my wracamy na nasze ostrowskie lokalne podwórko, gdzie Liga Olpna startuje po dłuższej przerwie, wraca do rozgrywek w najbliższy weekend i do zobaczenia na Orlikach. Będziemy to wszystko oczywiście śledzić i w naszym portalu, i w gazecie Kurier Ostrowski. Serdecznie Ci, Patryk, dziękuję. No i żeby, życzę, żeby wszystko przebiegło zgodnie z Waszymi założeniami, żeby rozgrywki mogły się dokończyć. No i udanego lata na boiskach, na Orlikach Olpna.
Dziękujemy bardzo i dziękujemy, że Kurier Ostrowski jest z nami, tak więc do zobaczenia na ligowych spotkaniach.
Dziękuję Ci bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.